Dzień dobry, dzień dobry. Dziś mam dla Ciebie trzy cztery sposoby na to, jak możesz zarabiać w młodym wieku, będąc niepełnoletnim. Nie każdy sposób jest łatwy i prosty, ale daje pieniądze. O to nam chodzi. Ok, ale zanim przejdziemy do tego, to ważna informacja. Jeśli chcesz więcej tego typu treści, chcesz obserwować, być na bieżąco z moimi materiałami, to zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę, udostępnij i napisz komentarz. Będę bardzo wdzięczny, dziękuję. Sposób pierwszy. On wymaga od Ciebie oczywiście pewnych umiejętności. Musisz być w czymś lepszy od kogoś innego i, i możesz udzielać korepetycji. Co więcej, możesz udzielać tych korepetycji online, nie musisz się w ogóle z nikim spotykać, więc kolejna przewaga. Jeśli jesteś lepszy z matematyki, możesz pomóc nawet w swojej klasie znajomym, kolegom rozwiązywać pewne zadania, nauczyć ich tego, co Ty potrafisz, a oni sobie z tym nie radzą. Możesz, jeśli jesteś lepszy z angielskiego, możesz szkolić ich z angielskiego, uczyć mówić, pisać czy, czy gramatyki, jeśli taką potrafisz. I tak sobie z każdego przedmiotu, więc zastanów się, w czym jesteś lepszy od innych i mógłbyś ich nauczyć. Może to jest akurat droga dla Ciebie. Sposób drugi, bardzo mi obcy, bo w ogóle nie jestem w temacie, ale dużo czytałem i też w komentarzach na TikToku była masa tego typu wskazówek, że możesz sprzedawać konta do gier różnych. Ja nie wiem jakich, bo ja się na tym nie znam. Możesz sprzedawać przedmioty z tych gier. Czyli jeśli Ty je zdobędziesz, możesz je sprzedawać innym na jakichś giełdach. Gdzie to zrobić, ja tego nie wiem, ale jest taki pomysł, jeśli tylko poszukasz, na pewno coś takiego znajdziesz. Sposób trzeci, nie wymaga wielkich umiejętności, a wystarczy tylko troszkę chcieć i przez chwilkę się pouczyć. Montaż prostych wideo. Proste wideo, takie jak ja na przykład nagrywam teraz dla Ciebie, wymaga tylko pocięcia, dodania jakichś początków, wstawki, końca, ewentualnie muzyczki. Opcja druga na przykład, mamy takie duże wideo i trzeba dodać do niego napisy, pociąć na przykład takie długie wideo na minutowe odcinki, dodać na górze i na dole napisy na bieżąco, co ta osoba na tym wideo mówi. Sam z takiej usługi ostatnio korzystam i, i płacę za to niemałe pieniądze, więc jeśli taki temat by Cię kręcił, może to jest właśnie sposób na zarabianie dla Ciebie. I czwarty sposób, bardzo nudny, uprzedzam, ale jest sporo ogłoszeń na zapotrzebowanie na tego typu pracę, dodawanie produktów do sklepu internetowego. Sam szukając zleceń dla siebie, często mi się z-, wrzucały takie oferty właśnie, że ktoś poszukuje osoby, która będzie dodawała produkty na sklep internetowy. Czyli mamy jedną jakąś listę tych produktów, zdjęcie, tytuł, opis i tak dalej, kategorie i tak da-, i tak dalej, na przykład w arkuszu Excelowym, i trzeba je wrzucić na sklep internetowy. Czasem ich jest tysiąc, czasem dziesięć tysięcy i ktoś tę nudną robotę musi wykonać, bo na przykład nie da się może do, zrobić tego z-, w sposób zautomatyzowany.
Jeśli coś takiego by Cię kręciło, to może to jest właśnie sposób na zarabianie dla Ciebie. I to tyle ode mnie. Jeśli to wideo Ci się podobało, jeśli chcesz więcej tego typu treści i być na bieżąco z moimi materiałami, to zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę, komentarz i udostępnij znajomym. Dziękuję, tyle ode mnie.